Witajcie. Dziś pokażę, jak buduję podpory na pomidory. Nie będę w tym roku używać tyczek, tylko właśnie zainspirowałam się, że jedna kobieta w Ameryce zbudowała właśnie coś takiego, takie podpory i ja też zdecydowałam, ponieważ można je użyć nie tylko do pomidorów, ale Wam pokażę, że można również użyć jeszcze do czegoś. Więc tu będą dwie podpory z jednej i drugiej strony, połączone belką i wzdłuż pociągnięte sznurkiem. To jest moja już druga tego typu budowa, więc wiem już, jakie błędy popełniłam. Także myślę, że teraz pójdzie mi po prostu wszystko szybciej. I deski grubości, nie mam tutaj wymiaru, ale chyba 4 na 6 czy 3 na 6, coś takiego. Wysokość z jakieś 1,75 m. I przykręcamy. Ok, jedna już jest. Teraz kolejna. Dokręcam drugą. Na około 4 śruby. 3, 4, żeby solidnie było. Z każdym szczeblem coraz szybciej idzie, więcej doświadczenia.
No, także teraz to już idzie szybciutko. Ok, przechodzimy na drugą stronę. I nie patrzcie, że jest krzywo. Szczeble są w miarę prosto. Skrzynie są krzywo. Są na lekkiej górce. Ale podwieszę prosto. Więc skrzynie są po prostu na innym poziomie. I tym się nie <laughs> przejmuję wcale. O, tam już pomidorki koktajlowe rosną. Tu w skrzyniach są pomidory duże, a koktajlowe wymyśliłam, że właśnie na brzegach folii będą. One będą tyczkowane. Idziemy. Już, śruby, wszystko jest. Nie ma jak dobry sprzęt. I kręcimy dalej. Dobra, i kręcamy. Chyba w miarę prosto. Dobrze, jeszcze jedno. Później wam pokażę, co będę jeszcze stosować, żeby to wzmocnić. Dobrze. Stoją cztery w miarę prosto. Biedna się coś ją krzywo. A co nic, zaraz ją naprostujemy. No i teraz takie z boku. Właśnie to będzie inne niż w moim pierwszych, czyli pójdą zastrzały, żeby wzmocnić, żeby się nie nachylały te pod ciężarem te listwy. Ok, pokażę, jak jest zastrzał. No i naprawdę zastrzał robi robotę. W ogóle no nic się nie ugina. Super jest. Także nie muszę innych wzmocnień, co robiłam na tej pierwszej mojej konstrukcji. To będzie tylko zastrzał i naprawdę nawet nie wiem, czy coś tutaj poprzek jeszcze położę, bo to po prostu się trzyma. Także muszę teraz przyciąć parę takich zastrzałów. Parę. Jeszcze trzy. No i do tamtej konstrukcji też to zrobię. Także to są zastrzały. No i super. Dziękuję panu Łukaszowi za pomoc, za podanie pomysłu.
No i stoją. Są zastrzały z każdej strony. Więc super. Pokażę, że naprawdę jest to no naprawdę minimalne, to po prostu drgania, więc spokojnie utrzymają te pomidorki. Podpory na pomidory gruntowe. Sznurki i do sznurków będą podwiązywane pomidory. No już lada moment muszę je podwiązać. A tu jest ta siatka przywiązana i do niej są, tu będą rosły sobie ogórki i będą się pięły z tej strony. Z drugiej jest to samo, tylko tu już ogórki zasmakowały też ślimakom. Tu jeszcze nie przymocowałam, ale jest już przymocowane to. I sznurki, są dziury wywiercone i sznurek jest przez dziurę pociągnięty. Teraz pokażę moją drugą podporę, na której, jak pokazywałam, to jest moja druga podpora, już na drugiej. Tutaj też są już dziury, zaraz sznurek pójdzie i też już można, tu też jest przygotowane już pod ogórki. Była skrzynia, ale zjadły. No i tu już są pomidorki. I z drugiej strony jest też ta siatka. No i tutaj są zastrzały. Także to jest efekt końcowy mojej ciężkiej pracy. No z tymi drugimi potworami to już poszło super. Godzina czasu, wszystko zbudowane. Także kobieta z wiertarką może zrobić wszystko. <laughs> Polecam i zapraszam. No tu jeszcze będzie system nawodnienia. Zastanawiam się jeszcze jaki. Czy z solaru będzie, z panelu solarnego będzie pompa włożona w tam pojemnik i rozciągnięte będą kabelki. Albo tu pojedynczo będą worki wisiały też z tym systemem nawadniającym.
Coś trzeba <laughs> wymyśleć. Coś myślę o tych kilku rozwiązaniach. Także zachęcam do budowania. Z wiertarką można zrobić wszystko. I zapraszam do oglądania mojego kanału.